Bawia sie w te trasowania jeszcze tutaj dalej. Leca z tym pierōństwym, a gorąco dzisiej straszliwie. Jeszcze trzeba dotankować troszka. I potym bydymy rzeźbić dalej. Zaprawa na nowy brykiecik. A tu sie już, kurde, robi. Dwie sztuki już skapujōm. Takie ładne siedzōnko se zrobiłem, można sie sobie usiąść. O, i odpocząć trochę. No i walnąłem to do tego, wiecie, żeby ta woda, kurde, odzyskiwać i znowu z powrotem do kolejnego brykietu brać. Kto by to woda pōmpowoł jak wściekły. A tak to zaś przeleja tam. Za chwila i mōm kolejny. No i do ziemi sie tyż nic niy dostaje. Chociaż to jak robiōm trujące papier, to sami sobie winni. No, walcza, walcza nadal z tymi tasiōmkami. Strasznie tu jest gorąco. Jeszcze mi została tylko ta rura. Te se dzisiej odpuszcza, te se dzisiej odpuszcza. Jak zrobia wszystkie te, to byda mioł dość. Strasznie gorąco dzisiej jest. No dobra, to lecimy. Bardzo mi przykro, ale niy mōm nic innego wōm do pokazania ciekawszego jak tylko starą melodia z rurami, kurde. Patrzcie, ta skleroza pierōńsko zaś noża zapōmniała.
Bieda je strasznŏ. Taśma sie skōńczyła. No dobra, i tak dobiega końca kolejny dzień walki z otworami. Na razie to wpakowałem z powrotem tu do góry, żeby mi się tu pod nogami nie szwędało. I teraz tak, tu będzie, bo tu jest najcieplejsze miejsce w tym wszystkim. Ta górna rura, ta będzie filtrem biologicznym.
I tu sie zrobi take, kurde, jajowate otwory dwa, żebym jŏ tam mōg zajrzeć ôd czasu do czasu, co sie tam dzieje. I ône majōm mieć take zasuwy, no. Czasami mi sie już nawet gŏdać niy chce, wiycie, jak jest, niy? Take zasuwy, że ône bydōm po prostu zamkniynte, ale te ciepło mŏ tam walić w to i do środka sie tam wpakuje take coś, plus jeszcze inne dziyndzioły. Także dzisiej, kurde, niy wiym, ile to wczoraj zrobiłem, kurde, w każdym bądź razie dzisiej zrobiłem tak. Rŏz, dwa, trzy, cztery. Cztery rzyndy i DeWalt to szafnōł wszystko na jednym akusie. Czyli jedyn akus, 1,5 amperogodziny. Wszystkie otwory szóstki powiercōne, chociaż tam w tyj jednyj rurze były szóstki powiercōne, ale z tym jeszcze jest prōndu wystarczajōnco. Także muszã se kapelusz ubrać. Także prōndu jest wystarczajōnco. Jŏ mōm trzi take akusy te. I to jest dobrze mieć trzi, a lżejsze. Widzicie, tam dwa leżōm w tych. Że jedyn akus wystarczył w zupełności. I jŏ go niy bydã ładować. Jutro bydã jechać dalij z nim. Zobŏczã, ile jeszcze sie do tego zrobić. A do tego filtra biologicznego wpakujymy jeszcze te resztki tyż. Jŏ zobŏczã to może na jakoś sztanga. Otwory sie powierci, cyk, cyk, cyk. Take siateczki sie zrobi. I żeby sie tam dużo tych dobrych bakterii mogło zalyngnōńć, które teoretycznie, jakby tam coś miało sie dziać i tak dalej, to sie tam przez tyn filtr przegōni ta woda i powinno być dobrze. Widziałem, take anlagi stosujōm tyż z normalny filtr biologiczny, bez żŏdnych lamp UV i to wszystko hulŏ. Także w ôbieg trzeba to wpuścić. To jest nieważne, czy to na piyrwszyj rurze bydzie, czy na ôstatnij, czy na któryś. To jest ważne, żeby było w ôbieg wpiynte. I tak jest plan. No, jutro przy dobrych wiatrach ta strōna, może jeszcze jak siły starczy, to tamta. Tamta. Zobaczymy, jak to bydzie. Za ciepło jest, powiym wōm, a jutro mŏ być jeszcze gorzij, kurde. Jutro mŏ być coś pōnad 30 stopni. Coś tak meldowali, czy tak bydzie, to niy wiadōmo, ale za ciepło mi jest. Jŏ tak w Szwecji sie dobrze czujã, wiycie. No, żegnōm sie z wami, na razie, ciao, ciao. Bo nic ciekawego sie niy dzieje.